Wiecie co? Zróbmy to. Zróbmy to, spróbujmy. Mam parlamentarne casus belli. Nowogród tego nie przyjmie. Okej. Prosiłbym o mobilizację wszystkich moich sił. Dosłownie wszystkich. Bo naprawdę jestem wypuszczony militarnie po chorobach. Wiecie, tutaj się wszystko idzie bardzo ładnie. Niech się tylko chłopaki zrekrutują. Pięknie. Prosiłbym wszystkich o zebranie się w Borowsku. Okej, oni mieli chyba stówkę Standing Army, albo powiem tak, ja nie ukrywam, że nie wierzę, że to jest ich główna armia. Nie wierzę, że to jest ich główna armia. Tak, mam wrażenie, że to nie jest ich główna armia. Jakieś takie przeczucie mam, że może być problematycznie, ale zobaczymy. Jeżeli chodzi o wojnę, no to tak jak sądziłem, tutaj mamy tę wojnę. Jeżeli chodzi o kontrolę, no to kontrola wygląda fantastycznie na razie. O, mamy 300 ludzi. Kurde, moi wasale powinni się z tym uporać. Wiesz, tak bym chciał. Jakby się o, 1000 ludzi, dobra, słuchaj, nie idź tu, idź tu. Pomóż, pomóż, pomóż koledze. Dobra, pięknie. Panowie, zbieramy się, zbieramy się, zbieramy się, panowie. Halo, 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 halo. Zbieramy się, zbieramy się, 1300 armia, trzeba z nimi zawalczyć. Leć, leć, leć na pomoc. Pięknie. Gdybym tego nie pomógł tej bitwy, to by było po akcji. Dobra. Dobra, tutaj widzę, auto siege się robi, więc jest git. Weź ich odpuść już, bo masz 2000 ludzi. Okej. 750, proszę ich zmazać z mapy. Pięknie, piękniusio. Okej. Nie no panowie, no powiem tak, no. Na razie, jak głupio to nie zabrzmi, wykonujemy bardzo dobre posunięcia. To nawet nie jest żart, my wykonujemy naprawdę bardzo dobre posunięcia. Na całe szczęście udało nam się podpisać, co Nowogród doszedł do wojny. Jakim cudem? Przecież on był moim sojusznikiem. Ja cię pierdzielę, no chłopie. To już jest po prostu śmiechu warte. No Nowogród moim sojusznikiem i on do wojny dołącza. Czaisz to? No nie, no to będzie trzeba wczytać, bo ta wojna jednak widzicie, jak to wygląda. No Nowogród mi dołączył po czasie do wojny, stary. No to niestety będzie rywalizacja z Nowogrodem, z tego co widzę. No inaczej się dosłownie nie da, no. Jak tam mój gabinet? Działają chłopaki, działają. Wzmacniasz rząd bardzo fajnie i zwiększasz kontrolę w prowincji. Jak tam kontrole wyglądają? No kontrole wyglądają kijowo trochę. Gdzie zwiększasz? W Możajsku? Dawaj, to teraz tu zwiększaj. Postaram się im stolicę zająć. No Nowogród niby dołączył, a miał nie dołączać Nowogród do tej wojny. To jest właśnie patologiczne. Wiecie co, ja to poczekam na oblężenie, bo na razie nie mam zbytnio co robić. No jest tragedia, potrzebujemy barwników, żeby mieć barwniki. To w ogóle potrzebujemy 55 tysięcy innych rzeczy, czyli potrzebujemy na przykład drewna, potrzebujemy towarów, których nie mamy jak zaimportować. To jest problem.
Okej, świetnie. Koszt dyplomacji jest, pięknie. Brak żywności. Kurde, ale tu, ja z tego co widzę, to im się nie opłaca oblegać stolicy. Parlament, no to co mogę zrobić? Dosłownie, sponsorowanie sztuki dla artystów. Okej, no ale to mogę poprosić ich o więcej poborowych albo sfabrykować casus belli. No to powiem wam szczerze, że chyba poproszę o dodatkowe podatki, no bo to mi się bardziej przyda. Ja staram się, widzicie, zająć jedną fortecę i to trwa 55 tysięcy lat i to jest problem. No ale musimy to zająć, no nie ma innego wyboru. Muszę już tu stać i muszę to zająć, bo inaczej będzie kupa. A tak to wbiję warscore wysoki, później to podbijam, oni tego nigdy nie odbiją i powinno być ok, nie? Tak mi się wydaje. Mam 200 dukatów, które zabezpieczam na budynki, które będę budował po wojnie. Dobra, Smoleńsk siadł, więc mogę teraz bez problemu już wrócić do normalnej wojny. Okej, tutaj będzie szybka bitwa, tych 600 ludzi pogonimy, pięknie. Martwi mnie jego armia, która ma 1200 ludzi. Czy to jest armia Nowogrodu? Tak. Wiesz co, i to jest irytujące. Sądzę, że ten Nowogród trzeba pobić w bitwie. Nie powinniśmy być pasywni. Pięknie. Nowogród został pobity w bitwie, więc no nie wierzę, że oni będą kozaczyć dalej. Kurde. Wygrałem wojnę, jeszcze z Nowogrodem wygrywam wojnę. To już jest w ogóle fantastyczna sprawa. Minus 14 warscora za zajęcie stolicy mojego oponenta. Kurde, to jest już przerażające. Dobra. Aha, bo tutaj jestem okupowany. No tak. Dawaj, bracie. No nie mam innego wyboru. Trzeba się wzmocnić. Trzeba wzmocnić armię. Wyboru zbytnio nie ma. Trzeba wziąć po 10 ludzi możliwych, którzy mogą walczyć i utrzymać pikę w ręce. Zobaczmy, czy nie mam lepszego generała. Nie, no ty jesteś the best chyba. Dobra, 1188 ludzi. Dobra, nasi oblegają. Wiesz co, idź go przewierć po prostu. No przewierć tego typa, bo to jest... Chłop ma 900 ludzi i mi pół imperium praktycznie obsługiwał. Dobra, tych 70 to nawet nie mówię. Idę to podbijać te tereny dla moich kolegów, bo to chyba z tego płynie negatywny mega war score. Cholera wie, no. Zobacz, Smoleńsk jest cały zajęty praktycznie. To jest zabawne, ale... Smoleńsk jest praktycznie cały okupowany i mam 17% war score'a. Ja się nie godziłem na taką wojnę. Wiecie co, jak głupio to nie zabrzmi, wejdźmy tutaj. Zdobądźmy chociaż jedną prowincję nowogrodzką. Zajmijmy ją. Nasze wasale sobie pięknie poradziły, więc ja idę okupować Nowogród chyba.
Pięknie. Czy mógłbym tych 400 ludzi przewiercić też tutaj? Dobra, raczej nie potrzebuję, ale... 35% wojny. Nowogród mnie zdradził niestety. Smoleńsk to teraz wasal. Oni się zgodzą na to, żeby Smoleńsk był wasalem. A nie mógłbym wziąć osobnego pisa jakoś z Nowogrodem Wielkim? Odrębna prośba o pokój. Nie zaakceptują. Kurde, chyba ich wciągnę jako wasala po prostu, bo mogę tą wojnę kończyć. Nie wiem, czy opłaca mi się drenować państwo dalej. Chyba raczej nie za bardzo. Ja raczej Nowogrodu nie oblężę ich stolicy, nie? To raczej moglibyśmy zapomnieć. Dobra, nie kontynuujmy tej wojny. Zróbmy to tak. Smoleńsk jest teraz moim wasalem oczywiście. Smoleńsk... Karelia, rezygnacja z... Jezus, dobra, a kasa? 4 dukaty. Dobra, biorę to jak biorę, nie? Biorę po prostu to w tym stylu. Smoleńsk został moim wasalem, jest w mojej strefie wpływów, a to jest najważniejsze i dzięki niemu będziemy czerpać dobre zyski. Okej. Koszt aneksji dyplomatycznej został zrobiony, więc jest przeperfekcyjnie. Moi drodzy, czas zacząć wciągać rywali. I chyba tutaj wciągamy tych pierwszych, bo tu jest dobry, we Włodzimierzu jest rozpoczęcie aneksji. Rozpoczynamy od razu, bo tu nie ma na co czekać. Z tymi nie mam co chyba poprawiać relacji dyplomatycznych. Chyba trzeba zacząć knuć na Nowogród. Z tego, co tak czuję, nie? Tutaj zacznę... Czy mógłbym murom anektować? Nie mogę, bo... Grudzień, okej. Anektujemy pierw Włodzimierz. Niech wejdzie po prostu do nas. Blisko do bycia celem organizacji międzynarodowej. Okej. Możliwe działania, wpływ religijny. Synod prawosławny, oczywiście. Zobaczmy, co tu się wydarzy teraz. Omówmy nasze wewnętrzne sprawy, zastanówmy się nad sprawami duchowymi, otwórzmy księgę lokalnej administracji. Powinniśmy zrewidować poczynienia naszego gabinetu, czy konieczna jest ponowna analiza naszej polityki zagranicznej? Nie no, nasze wewnętrzne sprawy może omówmy. Prawomocność, stabilność czy prestiż? Chyba stabilność bym wybrał. Okej. Niech będzie. Ty, no i w sumie jestem, kurde, całkiem, całkiem mocny. Tylko teraz trzeba się zastanowić. Ryż, cukier, srebro. No to jest bardzo potrzebne. Srebra nie mam skąd nawet importować, bo żaden rynek mi nie daje praktycznie takiego, widzicie. Tu jest zero srebro, tu jest zero srebro, no. Żaden rynek mi tego nie daje. Mogę we Włodzimierzu jeszcze postawić, w razie czego. I mogę tutaj też postawić moich wasali. Ok. Niech będzie, róbmy to. Zakładamy pierwsze miasto. Specjalnie wybrałem miasto, w którym jest wełna, żeby nie psuć żywności.
Więc stawiamy swoje pierwsze moskiewskie miasto. Oczywiście mamy parlament Dumy w Moskwie i powiem wam szczerze, nie mam zielonego pojęcia, nad czym mogę debatować. Mógłbym sfabrykować casus belli, gdybym chciał nawet na Nowogród, z tego co widzę. Zastanawiam się nad Riazaniem, bo jest bardzo mocny. Albo pójść na wojnę z Nowogrodem. O wszystko. Mogę też Mścisław, ale chyba bym wolał Riazań sobie podporządkować. Tak czuję. Panowie, dumna chwila. Stworzyliśmy miasto, które się nazywa Bronisti. Szkoda, że go nie można zmienić tej nazwy jakoś. Miasteczko Bronisti. Pierwsze moje miasto, które stworzyłem. No idzie nam coraz lepiej, coraz lepszy hajs. O, tu jest trochę problem z prestiżem, ale to jest wszystko ok. I teraz się dalej waham do wojny z Riazaniem, bo ich wesprze Nowogród. Nowogród ma już mało ludzi, trzeba czekać na jakieś zadymki. Też już jestem bardzo blisko, czekam do aneksji Włodzimierza. Bo jak go zaaneksuję, to wtedy będę mógł się połączyć z Władimirem drogami, bo muszę tutaj doprowadzić drogi do Władimira. Ok, poprowadzę je po prostu tędy. I będziemy szli coraz dalej. Miejmy nadzieję, że to jakoś wyjdzie. I wtedy raczej będziemy atakować południe. Dobrze, uzyskaliśmy lokacje główne. Ok, zyskaliśmy fajne lokacje. Jak to wygląda? Drogowo jesteśmy kompletnie niepołączeni. Dobra, budujemy drogę do Własowa. Ok, jak wygląda kontrola? No, kontrola wygląda nawet okidoki, bym powiedział, nie? Nawet tutaj bym zwiększanie kontroli z Możajska przeniósłbym tutaj. Pięknie, no jesteśmy już coraz więksi tą Moskwą. No powiem wam szczerze, że jestem dumny, nie? Bo naprawdę nam coś wychodzi. W razie czego. Fajnie by było teraz Rostów wciągać. Rozpoczęcie aneksji jest niemożliwe, bo mam małe relacje. Twer też. Co jest tu jeszcze moim wasalem? Zerknijmy. Smoleńsk za wcześnie. Tutaj mogłaby być wojna. Rostów jest mała relacja. Tu jest mała relacja. Jarosław jest mała relacja. Dobra, to wiecie co będziemy wciągać teraz? Nie możemy. No to chyba będziemy wciągać Rostów. Poprawiajmy oczywiście opinię perfekcyjnie i będziemy jakoś starali się wciągać wokół siebie terytoria. Murom też by się przydało wciągnąć. Murom też by się przydało wciągnąć, więc lecę. Trzeba trochę w dyplomację troszeczkę podbijemy kaskę, więc powinny być okidoki. No nie wygląda to źle. Nie mam też zbytnio... Wojna litewsko-krzyżacka. Uuu. Ale tutaj nie widzę, kto się bije. Tu jest bizantyjskie, ale tu mam jakiś zasięg dyplomatyczny i co mi to daje, no? Wielkie Księstwo Litewskie. Wojna... Naprawdę? Ja chciałem kliknąć, zobaczyć, co to daje, nie? Inflanty, Krzyżacy, Brandenburgia, Moskwa, Jarosław jest. Stary, misklik, misklik, wczytaj grę. Misklik. Test? Nie, no nie gadaj.
Proszę cię, czy ja coś źle kliknąłem? Powiem wam szczerze, grałem Polską, grałem Osmanem, grałem Brandenburgią, ale Moskwą to mi się gra najprzyjemniej i Moskwą mi się gra, kurde, najlepiej. Jednak ta rosyjska duma, te rosyjskie wartości, rosyjska kultura moskiewska i te konflikty z pomniejszymi państwami to jednak jest coś, co mi się podoba. Jakoś czuję, jakbym miał to we krwi. Czy ja chcę wspierać młynarzy, czy chcę wspierać tutaj po żelazo, czy kupców? Wiesz co, wpływy handlowe sobie teraz strzelę. Kupcy by się przydali, fajnie by było. Duma, możliwość zebrania w Moskwie, no to będziemy dumiać nad posiadłościami, a może ustawy o rozwoju rynku, to by się przydało, okej. Zrobimy to, okej, perfekcyjnie. Trochę to wesprzemy. Zwolnienie z podatku niekoniecznie. No może być, dobra. Mógłbym też sfabrykować Casus Belli. Mam na Riazań. Jarosław jest moim kolegą, moim wasalkiem, tak? Z tego co kojarzę. Czekaj, czy Jarosław to mój wasal? No Jarosław to jest mój wasal, prawda? Poczekajcie chwilę. Tak, Jarosław to jest mój wasal. Więc teraz ja bym chciał Casus Belli w mojej dumce strzelić. A czekaj, a ty masz z kimś sojusz? Pokaż mi to. Nie masz z nikim sojuszu. To mi się wydaje, że Casus Belli na Biełożiero to byłoby chyba spoko. Fabrykuj Casus Belli, no właśnie na tego pana. Na to. Wiesz dlaczego? Bo to by było poczekaj, poczekaj. Jeżeli... Okej, konni mi się werbują, jest w porządku. Stabilność i poparcie dumy za 100 dukatów. Dobra, straćmy prestiż. Mi się wydaje, że teraz jakbym mówił... Panowie, mam Casus Belli od parlamentu, gdzie mogę przenieść, moi drodzy, ciężkość drabiny eskalacyjnej właśnie w ten rejon i mógłbym ich zwasalizować. To będzie ciężka wojna, duża. Wypowiadam tą wojnę oczywiście. Niech się zacznie i oczywiście teraz byśmy brali już praktycznie zwerbuj wszystkich, ale chciałbym tą moją kawalerię elitarną, bo to będzie way to go. Chciałbym ją tutaj sobie utrzymać. Chciałbym też zebrać właśnie... Uuu, panowie, robię się coraz potężniejszy i powiem wam szczerze, że to jest chyba najlepsza kampania, jaką grałem kiedykolwiek. Weźcie, doślijcie ich tu. To będzie mój staczek. Ok, mogę ich złączyć w jedno? Mogę, pięknie. Dostaniecie dobrego dowódcę, ok. I wy dostaniecie kawalerię na wsparcie do siebie, wiesz? Dobra. Ej, stary, ale ja nie muszę w tej wojnie interweniować. Wy widzicie to, że moi wasale idą takim wasal swarmem i go po prostu... Cóż tu jest? Bojarzy domagają się wyższych pensji. Satysfakcji dla bojarów. Bojary. O, wiesz co ci powiem? A masz, bojarze. Wiecie co? Myślałem, że będę musiał interweniować w tej wojnie, ale ona jest tak prosta, że ja chyba po prostu moją kawalerię wycofam. Czy to jest też moja kawaleria? To są konni, kawaleryjska dywizja Moskwa. Chyba to było zrekrutowane właśnie. Dobra, no to panowie, rozwiążcie tą armię i mam 100% warscora.
Więc czy mógłbym zrobić pokój taki, że po prostu to jest teraz mój wasal? Mogę zrobić taki pokój i oczywiście masz mi płacić reparacje i pieniążki. Boże, panowie, powiem wam szczerze, najlepsza wojna, jaką przeprowadziłem, bo A, nic nie musiałem robić, B, zobaczcie, jak jestem potężny, Moskwą, nie? Wielkie Księstwo Moskiewskie, jak jestem potężny, to są moje wpływy. I C, siedzę sobie powoli na swojej fałdzie i wciągam wasali. Po tym wciągniemy Twer, po Muromie wciągniemy Twer i będziemy się starać coraz bardziej robić. Małżeństwo królewskie Nowosil proponuje, a niech będzie. I teraz się zastanawiam nad wypowiedzeniem wojny Riazaniowi, bo jestem przepotężny, co nie? W razie czego. Ja jestem mega potężny, zarabiam dużo pieniążków. Zależy mi na tym, żeby bardzo Moskwę pociągnąć do góry, no bo jednak czuję obowiązek opieki nad Moskwą, tak? Czuję obowiązek opieki nad tymi terytoriami, więc zastanawiam się, gdzie mogłaby być dobra inwazja. Kontrola też wygląda wyśmienicie obecnie. Tutaj mamy kontrolę w miarę. Czekaj, czy tu jest zwiększenie kontroli? Jest zwiększenie. Ale to też drogi by się bardzo mocno przydały. Wiesz co, tu byś pociągnął drogę jeszcze. Tu by się przydało powiększyć kontrolę trochę, wiesz, więc może tą kontrolę zwiększaj tutaj w Możajsku. Pięknie. I zastanawiam się nad wojną z Riazaniem. To jest bardzo ciężka wojna. Nie ukrywam, że wojna też z Nowogrodem byłaby bardzo mocną wojną dla nas i dobrą dla nas. Tylko że ja ich nie będę w stanie zwasalizować, ale byłbym w stanie ich rozwarstwić. W sumie, kurde, nie wiem, czy ruszać. No nie mam casus belli w ogóle. O kurde, no to lipa. No to, moi drodzy, musimy czekać na kolejne zebranie w takim bądź układzie parlamentu. 13 miesięcy, okej. Patrzę populacyjnie na to, no to ja Moskwą, moi drodzy, zwykłe wdrożenie polityki, pięknie. Jestem w Moskwie mocny. 300 mam 39 ludzi. 268 tysięcy będę wchłaniał ze Smoleńska. Co nie? Riazań jest potężny i Republika Nowogrodu. Ja mam kawalerię. W ogóle beka jest z tym jarzmem tatarskim, że ja im płacę 4 popa, a oni otrzymują 5 popa i 60 dukatów, a ja im płacę 50 i 4 popa, więc to jest takie trochę dziwne. Może dukaty, prawomocność czy stabilka? Dawaj stabilkę, niech będzie na plus. Że tak powiem, też całkowicie praktycznie tą Moskwę zurbanizowałem, bo mam praktycznie wszędzie drogi, więc to jest z jednej strony zabawne, a z drugiej strony mega fajne, nie? Całkowicie Moskwę zurbanizowałem. Kontrola wydaje się nawet taka 50-50, ale no nie jest źle. O, może tak. Dobra, mam casus belli. Mamy buntowników, trudno. Wjeżdżam. Zaakceptował parlament tą inwazję. Wjeżdżam bez względu na to, że Nowogród ich wspiera. To mnie nie interesuje. Wezmę sobie 250 tych dywizji konnicy. Niech się chłopaki zmobilizują. Rzucimy ich do Moskwy, żeby się przeorganizowali. Będzie fantastycznie. Pięknie. Ile to jest ludzi? Poparcia czy Władimir rozwoju? Wiesz co, rozwój.
Niech będzie, ok. Mamy 2800 ludzi, więc powiem wam szczerze, że ta inwazja powinna być ok. W sensie, nie wiem, kiedy się zetrę z ich wojskami, ale mam 250 kawalerzystów, konnicy po prostu. I nie chciałbym jej przepalić. Mhm. Okupacja tu odniesiona sukcesem. Tylko ja okupuję Riazań, tu jest wroga armia 800 ludzi, tu jest 2000 armii. 2000 armia smoleńska ma? Sama? Ja pierdzielę, ty. XD. 2000 ma armia smoleńska i 2000 ma armia kogo? Medyn. Okej. To też jakiś mój wasal. Ja nie mogę. Pięknie. A szkoda tych wasali anektować, no ale nie można, wiecie, kombinować, nie? Możliwe działania wpływ religijny, synod prawosławny. Administracja niech będzie. Będziemy dbać o wszystkich ludzi. Pobożny dobrobyt. Tak, dobra, dbamy o wszystkich ludzi. Ja oblegam Riazań tylko dlatego, że muszę zignorować Nowogród, bo mi zależy na przyłączeniu Riazaniu jako mojego wasala. To jest bardzo ważne dla mnie, żeby mieć południe zabezpieczone przed inwazją na Nowogród, bo Nowogród ma tutaj, moi drodzy, dużo, dużo sojuszników, nie? On ma dużo sojuszy, więc Nowogród to jest taka wisienka na torcie, gdzie będziemy przejmować władzę. Bo aktualnie sobie wciągnęliśmy ich i jest fajowo, nie? Więc sprowadziłbym też jeszcze tutaj, popatrzyłbym na dobrobyt. Mógłbym ten Riazań dla siebie wziąć jako prowincję, ale nie wiem, czy to się opłaca. Co nie? Też dużo ludzi nawet nie straciłem poprzez attrition, więc jest fantastycznie. I oblężenie Riazania okazało się sukcesem. No to panowie, no to jest wręcz przefantastycznie, nie? No i beautiful. Cały Riazań okupowany. I teraz się zastanawiam tak, co poprowadziłby rosyjski władca? Co on by mógł zrobić? Czy poprowadzić swoje wojska teraz na Nowogród, czy podpisać pokój i się ucieszyć, że Riazań wchodzi mi pod but? Tu jest arma Nowogrodu, która jest bardzo słaba jest. Bardzo słabi są. Ja wam powiem szczerze, dobra, poprowadzimy armię na Nowogród, jak głupio to nie zabrzmi. Poprowadzimy armię na Nowogród, bo Riazań został wyeliminowany, a z Nowogrodu można by było wziąć traktaty, żeby nie podpisywali antyrosyjskich sojuszy. To by było chyba spoko. Wyślemy tutaj te moje 2000 ludzi na obleganie. Czekaj, to jest ich stolica? Miasteczko Ładoga. Miasteczko Nowogrodzkie. Dobra, to będzie tutaj. Te 250 kawalerzystów idzie za nimi. Wchodzę głęboko na terytorium wroga. Wiem, że to jest bardzo zła decyzja, ale jestem chętny na jej podjęcie, ponieważ chciałbym... O, tutaj jeszcze autosiege się robi perfekcyjnie. Chciałbym zająć ten Nowogród i później chciałbym zrobić odrębną ofertę pokoju i na przykład, jakby to powiedzieć, rezygnacja z roszczeń, coś w tym stylu, moi drodzy.
Pakt przeciwko Moskwie, poczekajcie, wyłączenie z listy krajów, no tu jest bardzo dużo rzeczy, nie? Mogę im rozebrać forty, nie mogę ich zrobić jako wasala, ale blokada wznoszenia budowli, upokorzenie mogę na nich zrobić, więc to będzie spoko. Tym bardziej, że zróbmy to, dopóki mamy dużo wasalów i dużo siły. Może też nawet wciągnę parę prowincji od Nowogrodu i utworzę tu innego wasala, to nigdy nie wiadomo, nie? Tutaj w wojnie z Nowogrodem nie za wiele jest do pokazania, ponieważ, jakby wam to powiedzieć, Nowogród ma dwie małe rozbite armie, a ja oblegam im drugą prowincję, nie? Braki żywności, dobrze, to będzie do nadrobienia, spokojnie. Spokojnie. Tutaj zobaczcie, już wybudowałem praktycznie wszędzie drogi, nie? Moskwa jest lepiej zurbanizowana obecnie drogami, no niż Polska, bym powiedział. Czechy są jeszcze koks, ale reszta krajów to jest XD, nie? Okej, no Nowogród jest już na kolanach. Mogę zobaczyć osobną... Uuu, co ty gadasz? Nie no, stary, nie zaakceptuję tego, nie ma opcji. Ale była taka opcja, <laughs> że Nowogród będzie wasalem. Była taka opcja. Ty, ale poczekaj, Wiatka to teraz wasal. Okej, i to jest do przyjęcia. Wiatka. Patrzcie, jaki teren. Nie no, proszę państwa. Mi się Wiatka dobrobytem to jest dziura totalna. Ale jakby to powiedzieć, surowcowo, moi kochani, może by tu coś było ciekawego. Jakieś futra, bliżej żelaza już bym był złota. Ja bym, nie wiem, czy Wiatkę brać na wasala? Mi się wydaje, że warto wziąć go na wasala. Tylko się zastanawiam, po co mi taka dziura, nie? No ale lepiej, żeby to było moje, niż żeby to było przeciwko mnie. Wiecie co, jak głupio to nie zabrzmi, oleję tą Wiatkę, bo teraz zauważyłem, że Psków jest w ogóle ze mną w wojnie. I ja pójdę jako dobry tutaj władca go okupować. Wiecie, o co chodzi? Po prostu. I postaramy się wziąć Psków jako wasala, bo to będzie dosłownie fajna sprawa, mieć Psków na wasalu. Tylko niech sobie chłopaki tutaj wyoblegają. Ja już moją armię oczywiście rozwiążę, bo szkoda mi ludzi po prostu, bo to jest i tak wygrana wojna już przez moich wasali, więc po prostu brak członka gabinetu znowu po raz kolejny. Ej, w ogóle ludzi mi brakuje w gabinecie. Wszyscy popełniają samobójstwa, ciekawe. Moi drodzy, jest bardzo źle. Bardzo mnie nie lubią. Wołyń dołączył w ogóle do wojny chyba. Coś z tego widzę. No, coś tu Wołyń chce dołączyć, więc bierzmy ten Psków jak najszybciej i ten Riazań, bo nas tutaj rozsadzą. Dobra, róbmy osobny pokój z Nowogrodem. Psków to jest mój teraz wasal, idealnie. Kurde, Wiatkę też bym mógł wziąć, jakbym się postarał, ale nie chcę. Każę mu, moi drodzy, reparacje płacić. Definitywnie. I każę mu pieniądze płacić, 112 dukatów. Okej, i to mi kompletnie wystarcza. Całkowicie mi to wystarcza. Dziękuję bardzo. I moi drodzy, Psków wszedł w moją strefę wpływów. I teraz, moi drodzy, Prośba o pokój z krajem Riazań i oczywiście Riazań to teraz wasal i oczywiście biorę mu pieniążki i każę mu płacić reparacje. Pyk, pyk. Wow. Stary, powiem wam tak szczerze, spójrzcie na to, nie? Patrzcie, jaki jestem potężny Moskwą. Wszyscy mnie nienawidzą dookoła, nie? Totalnie. Ale jest jeden plus. Będę celem koalicji na 1000%. Moi drodzy, jestem właścicielem Smoleńska, Riazania, Pskowa i połowy tych prowincji. Teraz trzeba się uspokoić na parędziesiąt lat, bo wygląda to, no powiem wam szczerze, nie ukrywając, trochę źle, bo jestem źle postrzegany, ale czas teraz na wciągnięcie tych właśnie moich wasalków typu Muroma, Smoleńska, Tweru. Wiecie, już sobie relacje tutaj możemy, poprawiamy dalej i rośniemy powolutku w siłę. Państwo Twer interesuje nas w swoich działaniach, informuję, dobra. Tutaj niestety mam +2, w sensie mam +2 do integracji tej Unii. Nie mam tutaj żadnego jeszcze prawa, chociaż możemy zrobić tak, wzajemna ofensywa, tego nie chcę głosować. To chcę mieć, żeby mieć kolejną opcję, podsumowanie. I jest dalej +2 do integracji Unii. I nie za bardzo wiem, jak to doprowadzić do skutku, żeby zintegrować tych chłopów ze mną, nie? No trochę szkoda, ale trudno. Zaproszenie księcia Wiatka. Wiatka organizuje pytanie o możliwość objęcia u nich władzy przez jednego z naszych książąt. Czy chcemy to zaakceptować? Iwan Rurykowicz, konsul z Wiatki. Okej. Książę zostaje władcą. Okej. Wiatka. Wiatko. Ja mam do ciebie sprawę, Wiatko. Czy ty byś nie chciała zostać moim wasalem? W sumie nawet może byś chciała, chociaż... Kurde, chyba jednak nie, no dobra. Udało mi się wciągnąć kolejny kraj, więc jest przefantastycznie. W Unii na razie jest +1 polityka Unii, więc zobaczmy to, żeby tego nie wolno. Panowie, następny kraj do wciągania. Poprawiałem opinię z księstwem Murom. To mógłbym wciągnąć to, ewentualnie Twer mógłbym rozpocząć aneksję. I rozpocznę aneksję Tweru, bo będzie lepszy. Więc przestanę już poprawiać opinię z Twerem. Będę go po prostu wciągał. Świetnie, wciągnąłem bardzo dużo królestw. Co nie? Kontrola. Wow. Ej, to ja wciągnąłem tutaj księstwo. Cholera jasna, ty, co tutaj było, że to jest moje? Bo zostało wciągnięte. Wow. Zostało wciągnięte. Więc przydałoby się, moi drodzy, dosłownie Jarosław też wciągnąć, bo tutaj nie mam kontroli. Nie wiem, czy tego znowu nie wyzwolić.
Tam nie będzie mnie to interesować. Rostów wciągnąłem i nie wiem z jakiego powodu. O, 58. No coś tu się Nowogród zbiera, ale to chyba raczej bez problemu. Blisko do cela organizacji międzynarodowej, interwencja w wojnie rywala, to mnie nie interesuje. Tutaj drogi są. Tutaj trzeba rozprzestrzeniać drogi, żeby się rozprzestrzeniał dobrobyt. Czy ja mogę w Smoleńsku wbudować drogę? Nie, muszę czekać. Staram się jak najlepiej i najwięcej budować tych dróg, widzicie? Inwestuję w to pieniądze, na razie jest ok. Tylko problem jest taki, że teraz jestem uwalony dosłownie. Mogę siedzieć w jednym miejscu, nie? I nic nie robić.